Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z propozycją wspierania kolejnej umiejętności, jaką jest obrót Waszego maluszka. Pamiętajcie o tym, że nie musicie za każdym razem podnosić Waszego maluszka, na przykład gdy leży na plecach, chcecie go przyłożyć na brzuszek, nie musicie go podnosić z tej maty, układać sobie go na rękach i odkładać bezpośrednio na brzuch, tylko możecie wykonać taką czynność bezpośrednio na macie, czy to z leżenia na plecach, obrót na brzuszek, czy odwrotnie. Pokazuję Wam tutaj jeden i drugi sposób. Myślę, że bardzo łatwy w odtworzeniu. Ważne, żeby po prostu zachować kolejność, którą, którą tam pokazałam, ponieważ bardzo ważne jest, żeby maluszek pracował mocno brzuchem przy takim obrocie. Co istotne, jeśli zauważycie, że Wasz maluch ma problemy z takim obrotem, ma już na przykład sześć miesięcy i dalej ten obrót się nie pojawia, to, to myślę, że warto by było udać się właśnie na wizytę do fizjoterapeuty lub umówić się na taką wizytę domową, tak żeby fizjoterapeuta sprawdził, czy wszystko jest w porządku, czy jest odpowiednie napięcie mięśniowe. Bo bardzo często zdarza się tak, że właśnie jest bardzo słaby brzuch, przez to maluch nie potrafi wykonać tego obrotu, więc wtedy musimy troszeczkę wspierać naszego malucha tak, żeby właśnie ten brzuszek troszeczkę był silniejszy i wtedy te obroty się pojawiają. Dlatego zawsze na takich wizytach też tłumaczę krok po kroku, co robić, żeby, żeby taką umiejętność wspierać. Ale pamiętajcie, że właśnie w takich codziennych czynnościach e, możecie również już wcześniej wspierać taki obrót, mm, właśnie chociażby przy takiej zabawie, jak na przykład maluch leży sobie na macie, na plecach, bawi się, e, zaczyna mm, marudzić, coś mu się nie podoba, chcemy go przełożyć na brzuszek, żeby mm, doświadczał tego świata troszeczkę w inny sposób, czyli właśnie na przykład w leżeniu na brzuchu, e, to, to możemy właśnie w taki sposób, jaki tu będzie za chwilę pokazany, po prostu go e, obrócić na brzuszek i jeszcze dodatkowo wtedy budujemy w nim tą świadomość tego obrotu i, i na pewno dzięki temu też będzie mu później łatwiej taki obrót samodzielnie wykonać, co jest po prostu bardzo ważną i istotną umiejętnością, jeżeli chodzi o rozwój malucha i, i niezbędną jakby do pokonywania kolejnych, kolejnych trudności, więc, więc, więc myślę, że bardzo przydatny, przydatny film dla Was. Mam nadzieję, że będzie łatwy w odtworzeniu również dla Was. No i co, przechodzimy do filmu.
To dzisiaj pokazuję sposób na mm, obroty naszego maluszka, jak możemy wspomóc go e, właśnie, żeby dodatkowo jeszcze jakby rozwijać u niego tą umiejętność. Więc najpierw pokażę obrót z pleców na brzuszek i później to samo z brzuszka na plecy, tak żeby krok po kroku wszystko, e, wszystko Wam wytłumaczyć. E, a więc tak, żeby, e, żeby obrócić maluszka z pleców na brzuch, to zawsze staramy się zrobić tak, żeby nóżki były w miarę wysoko, żeby tutaj brzuszek pracował, żeby e, nie robić tego na, na wyprostowanych plecach, na takim w ogóle wyproście, tylko staramy się właśnie, żeby tutaj głównie jakby ten brzuch pracował maluszka. I teraz delikatnie, jeśli nasz maluch jest powyżej trzeciego miesiąca życia, czyli potrafi trzymać już główkę stabilnie, e, próbuje sam gdzieś tam też tych obrotów, to wtedy jakby staramy się tutaj, żeby cała góra była swobodnie i tylko pomagamy mu samym obrotem tutaj właśnie, jeżeli chodzi o biodra, miednicę, nóżki, czyli podwijamy tutaj miednicę do góry, tak żeby pupa była wysoko i delikatnym ruchem przekręcamy naszego maluszka w bok, w jedną, w drugą stronę i mamy go na brzuszku. Jeśli rączki zostają gdzieś tam bardziej przy ciele, pod ciałem, e, krzywo, to oczywiście te rączki tutaj też poprawiamy, tak żeby one były właśnie tak jak teraz, e, teraz nasz maluszek ma, czyli przed sobą w podporze. I teraz to samo zrobimy z brzuszka na plecy. Em, tu zasada jest taka, że zawsze staramy się, żeby jeden bok był skrócony, drugi wydłużony, czyli jedną nóżkę, kolanko przyciągamy tutaj w stronę barku, żeby ten bok właśnie tu się skrócił. Wtedy nasz maluch trochę ciężar ciała przenosi na tą stronę właśnie wydłużoną, przez którą będziemy go obracać. Delikatnie staramy się tutaj asekurować naszego maluszka, ale po prostu spychamy delikatnie jego pupę w tą stronę właśnie, przez którą będzie obracany, tak żeby łatwo go przewrócić na tą drugą stronę, czyli jeszcze raz nóżka do góry i delikatnie spychamy go w bok, nóżki do góry i już mamy go na pleckach. No to co, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeśli tak, zostawcie, e, zostawcie komentarz, zostawcie polubienie. Mam nadzieję, że, e, że, że chętnie oglądacie takie filmy, bo mm, nie jest to proste w nagrywaniu. Pamiętajcie, że nagrywanie z takim maluszkiem to jest zawsze duże wyzwanie, dlatego też gdzieś tam nie zwracajcie uwagi na to, że na przykład on ma smoczek. Starajcie się wykonywać takie czynności bez użycia smoczka. Ja oczywiście tutaj troszeczkę się wspieram na tych filmach E, właśnie na przykład z takimi, mm, takimi rzeczami jak smoczek, ponieważ gdzieś tam chcę trochę uspokoić tego maluszka, no bo wiecie, zawsze ten film to nie jest, e, to nie jest chwila tak jak sam obrót, bo normalnie wykonujemy tą czynność, e, e, dosłownie w kilka sekund, ale, ale tutaj ja muszę Wam wszystko w spokoju wytłumaczyć, pokazać, e, gdzie układać ręce, jak układać naszego malucha, jak z której strony się ustawić i tak dalej, więc to wszystko trwa dłużej, dłużej. Często też na pierwszym filmie to nie wychodzi, musi to być kilka tych filmów powtórzonych, więc już ten maluch też jest zniecierpliwiony. A w związku z tym też po prostu dlatego, e, tutaj wspieram się na przykład takimi rzeczami jak smoczek. Ale Wy oczywiście próbujcie to robić bez smoczka, ponieważ to jest nowa umiejętność dla Waszego malucha i na pewno jakby nie będzie potrzebował też takiego uspokojenia w trakcie, ponieważ jest to fajna i ciekawa rzecz dla niego. E, co ważne, pamiętajcie też o tym, że ten obrót nie pojawia się jednocześnie z brzucha na plecy i z, z pleców na brzuch. E, zazwyczaj pojawia się w jedną stronę, e, zazwyczaj szybciej pojawia się z brzucha na plecy, e, później pojawia się z pleców na brzuch, ale oczywiście może to być bardzo indywidualne pod każdego maluszka. Pamiętajcie po prostu o tym, że po jakimś czasie musi się pojawić w obie strony ten, e, ten obrót. Jeśli się nie pojawia, to znaczy, że, że to jest dla Was znak na wizytę z fizjoterapeutą, e, tak żeby sprawdził, czy wszystko jest w porządku, czy trzeba jednak nad czymś popracować. E, czasem tak się zdarza, ale pamiętajcie, że to nic złego, po prostu to jest wsparcie zawsze dla Was i dla Waszego dziecka, tak żebyście byli też spokojniejsi, ale, ale po prostu pamiętajcie o tym, że nie musicie się denerwować, jeśli ten obrót na początku pojawia się tylko w jedną stronę, właśnie na przykład z brzucha na plecy, e, i, i po miesiącu na przykład dopiero pojawia się ten obrót z pleców na brzuch, to jest wszystko w porządku, tak może być, ale pamiętajcie, żeby też te obroty pojawiały się przez obie strony, przez prawą, lewą, bo to też jest bardzo ważne, żeby zachować tą symetrię. Jeśli to się nie pojawia, to znaczy, że też dziecko troszeczkę bardziej asymetrycznie się ustawia, co też jest właśnie wskazaniem do, do wizyty z fizjoterapeutą. No i co na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!